Sonata pełna fałszywych dźwięków, czy pięknych dźwięków, które sprawiają, że jesteśmy w niebo wzięci. Zapraszam do obejrzenia recenzji filmu Sonata. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Czas na recenzję polskiego filmu Sonata. Miałem okazję obejrzeć jeszcze przed premierą, ale recenzję publikuję dopiero teraz. I powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. Oczywiście będą stałe elementy, co mi się podobało, co mi się nie podobało, czy warto iść do kina, czy nie warto iść do kina na film Sonata Bartosza Blaschke. Debiut fabularny. Podobało mi się to, że w bardzo życiowy sposób pokazane jest zmaganie, życie z osobą niepełnosprawną. Że to nie są przelewki, to po pierwsze. Po drugie, wielu osobom łatwo jest mówić, żeby zajmowały się takimi osobami, żeby współczuć, żeby pokazać humanitaryzm. Nie. Ten film pokazuje, że to jest praca 24 godziny przez 7 dni w tygodniu. Że jest to bardzo ciężka, bardzo ciężka robota, chciałem powiedzieć praca. Tu nie ma dnia wolnego, nie ma wolnych weekendów, nie można sobie wyjść na imprezę. Masz takie dziecko. Ludzie nie rozumieją, dlaczego twoje dziecko się tak zachowuje i to jest bardzo dobrze i trafnie pokazane w filmie Sonata. To mi się podobało. Co mi się jeszcze podobało? Przede wszystkim gra aktorska. Gra aktorska Łukasza Simlata, Małgorzaty Foremniak, jak również bohatera głównego wcielającego się w autentyczną postać Grzegorza Płonki, który ukończył szkołę muzyczną i muzyka pomaga mu w funkcjonowaniu. To Michał Sikorski, ale muszę sprawdzić, żeby nie być gołosłownym. Tak, bardzo dobra rola Grzegorza Plonki. Słowo uznania. Bardzo mi się podobała gra aktorska, o czym powiedziałem przed chwilą, ale jeszcze raz powtórzę, wybiję. Jest dobra atmosfera, jest dobra chemia między aktorami. Pokazują trudność funkcjonowania z dzieckiem niepełnosprawnym. I plus tego filmu jest taki, że przeżywasz tę historię, że czujesz się jej częścią, że przyglądasz im się, kibicujesz z jednej strony, a z drugiej strony myślisz sobie, dajcie sobie z tym spokój, wy też pożyjcie. Wiem, że nie powinienem tego tak mówić w taki sposób, ale po obejrzeniu tego filmu Sonata też miałem taką myśl. Tytuł Sonata wiąże się z tym, że główna postać filmu chce zagrać sonatę księżycową Ludwika van Beethovena i uważa to za najpiękniejszy utwór. To takie wyjaśnienie, chociaż ja nie opisuję fabuły, bo nie ma sensu. Przedstawiam to, co mi się podobało, żebyśmy nawiązali konwersację, polemizowali z moimi opiniami. Po pierwsze, pokazanie w życiowy sposób walkę. Tak, bo to jest walka, zmaganie, wychowywanie osoby niepełnosprawnej. Umysłowo. Gdzie na początku wszyscy mówią, że jest autystyczny, a jednak jest niedosłyszący. Drugie, gra aktorska. Tutaj każdy aktor, każda aktorka dała z siebie naprawdę bardzo dużo i pod względem gry aktorskiej film jest na bardzo wysokim poziomie. Trzecie, plenery. Plenery, bardzo osadzona akcja, dźwięk jest wyraźny, co jest rzadkością w polskich filmach. Niektórzy robią postsynchrony, tu akurat dźwięk jest dobry, może były robione postsynchrony, jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzach. To mi się najbardziej podobało. A co mi się nie podobało? Nie podobało mi się, że w bardzo taki, żeby użyć dobrego słowa, błahy, niekompetentny sposób pokazano, jeżeli w ogóle pokazano, funkcjonowanie młodszego brata. Kiedy jest taka scena, kiedy rodzice zorganizowali urodziny młodszemu bratu głównej postaci, to ta główna postać ma problemy, nie powiem jakie, bo to zdradzam wątek filmu bardzo ważny. To nie ma tych urodzin, zapominają o tym i to dziecko, są tam sceny, kiedy on wyładowuje się na starszym bracie. Jednak chciałem, żeby było więcej pokazane tych perypetii, tych przemyśleń młodszego brata, że wszystko skupione się na starszym, bo jest niepełnosprawny, a co się dzieje młodszym też ma okres dojrzewania, też przeżywa swoje problemy natury emocjonalnej. To mi się nie podobało. Nie podobało mi się to, że to tutaj jest ciężko uniknąć, ale powiem, patos. Bo w takich historiach, takich filmach fabularnych patos jest potrzebny, bo żeby to była jeszcze amerykańska produkcja, to myślę, że w ostatnich scenach filmu powiewałaby amerykańska flaga i w tle byłby hymn. Ale tutaj to jest polska produkcja, więc jest patos. Jest patos. W taki może nie aż przesadzony, ale jednak jest, czujesz. Czujesz to. Zresztą będziecie wiedzieli, o co chodzi, jak obejrzycie film do końca. To mi się nie podobało. Nie podobało mi się też to, że czasami zdajemy sobie sprawę, że to jest polski film, czyli tempo jest takie o takie. Duży jest ładunek emocjonalny, tu jest duży plus i tutaj się równoważy z minusem, jest neutralnie, może nie zero, ale dałbym trochę akcji, więcej bym się skupił na głównym bohaterze. Są takie role, kiedy on przeżywa pierwsze rozterki emocjonalne, bo wiecie, ciężko jest takiej osobie się zakochać i zaangażować, kiedy jest uzależniony od swoich rodziców, a to już jest dojrzały mężczyzna, dojrzały chłopak.
No właśnie. To jest, myślę, że dobra refleksja nad tym filmem. Jestem ciekaw, jaki osiągnie wynik frekwencyjny. Obawiam się, że nie będzie zbyt duży, ale pomyślałem, że poświęcę kilka minut i nagram recenzję na temat tego filmu, ponieważ jest to film dobry. Okej. Podsumowując. Iść czy nie iść? Iść, jeżeli lubicie emocjonalne historie, w których wszystko wydaje się na przegranej pozycji, ale jednak bohaterzy, postacie próbują walczyć ze wszystkich sił pomimo przeciwności losu. Jeżeli lubicie takie historie w filmach, to idźcie na ten film. Jeżeli lubicie historię o problemach natury emocjonalnej, rozsterkach, o prozie życia pokazane w bardzo adekwatny sposób, idźcie do kina. Jeżeli lubicie Łukasza Simlata, idźcie do kina. To jest gwarancja jakości. Ten aktor, nie wiem, czy ma na swoje koncie słabą rolę. Małgorzata Foremniak, duże zaskoczenie dla mnie, ale tak jak już powiedziałem, gra aktorska, debiut Bartosza Blaschke, chapeau bas, czapki z głów. Nie iść. Jeżeli lubicie blockbustery, jeżeli lubicie kino akcji, jeżeli waszymi ulubionymi aktorami są The Rock, Jason Statham, John Cena. <laughs> John Cena wrestler. The Rock też był wrestlerem, Jason Statham był sportowcem olimpijskim. To nie idźcie do kina. Jeżeli lubicie kino a la blockbuster, gdzie wszystko wybucha, gdzie jest akcja, gdzie jest montaż teledyskowy, to nie idźcie na to. Idźcie też, jeżeli lubicie kino artystyczne, wracając. Mam nadzieję, że sonata dzięki mojej recenzji zagrała wam w uszach i Ludwig van Beethoven i obejrzycie ten film. Czekam na wasze komentarze, co sądzicie na temat tego filmu. A, i jeszcze na koniec. Napiszcie w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, czy wystawiać oceny. Ja zawsze byłem przeciwnikiem tego, bo uważałem, że kultura to nie sport, że kto ma najszybszy wynik na 100 metrów, chociaż Polka teraz ma rekord świata na 100 metrów albo na 60, napiszcie w komentarzach. I wracając, oceny. Wystawiać czy nie wystawiać? Oto jest pytanie. Prawie jak iść czy nie iść. Iść na sonatę czy nie iść? Zdecydowanie iść. Bartosz Boruciak. Do zobaczenia przy okazji kolejnych materiałów. Bądźcie zdrowi, silni. Sława Ukrainie. Pozdro.